Księga Rodzaju, rozdział 6. Gdy ludzie zaczęli się mnożyć na ziemi, rodziły się im córki, a synowie Boży, widząc, że są one piękne, brali za żony wszystkie, które im się podobały. Wówczas Pan rzekł: nie pozostanie mój duch na zawsze w człowieku, bo jest on istotą cielesną. Będzie więc żył najwyżej 120 lat. A w tych i późniejszych czasach, gdy synowie Boży współżyli z córkami ludzkimi, a one im rodziły, na ziemi żyli olbrzymi. Byli to siłacze, którzy w tych dawnych czasach cieszyli się sławą. Widział wtedy Pan, jak wielka jest nieprawość ludzi na ziemi i że wszystkie ich pragnienia wciąż były tylko złe. Żałował więc Pan, że uczynił człowieka na ziemi i głęboko się zasmucił. Wówczas Pan powiedział: usunę z powierzchni ziemi człowieka, którego stworzyłem, zarówno człowieka, jak i bydło, istoty pełzające i latające pod niebem. Żałuję bowiem, że to wszystko stworzyłem. Jedynie Noemu Pan okazał łaskę. Oto dzieje Noego. Noe był człowiekiem sprawiedliwym, był nieskazitelnym w swoim pokoleniu. Noe żył w zażyłości z Bogiem. Był on ojcem trzech synów, Sema, Chama i Jafeta. Ziemia wobec Boga był pogrążona w złu i pełno było na niej bezprawia. Bóg widział panujące na ziemi zepsucie, bo ludzie wybrali złe drogi. Wtedy Bóg rzekł do Noego: położę kres wszelkim istotom cielesnym. Chcę je zniszczyć, ponieważ na ziemi pełno jest bezprawia. Zbuduj więc sobie arkę z cyprysowego drzewa i zrób w niej przegrody. Pokryj ją smołą od środka i na zewnątrz. A oto jak masz ją zbudować. Ma mieć 300 łokci długości, 50 łokci szerokości i 30 łokci wysokości. Zrób w arce przykrycie przepuszczające światło.
o wysokości jednego łokcia. Zrób wejście z boku oraz dolne, środkowe i górne piętro. Ja bowiem sprowadzę na ziemię wielką powódź, by zniszczyć pod niebem wszelką istotę mającą w sobie życie. Wszystko, co jest na ziemi, musi zginąć. Z tobą jednak zawrę przymierze. Wejdź więc do arki z twymi synami, żoną i synowymi. Wraz z tobą niech wejdzie do arki po parze wszystkiego, co żyje, z wszelkiej istoty cielesnej, samiec i samica, aby ocalały. Niech więc wejdą po parze wszelkie gatunki ptaków, bydła, płazów, aby ocalały. Weź sobie także wszelkiego pożywienia, którym się karmisz, i zrób sobie zapasy, abyś miał pokarm dla siebie i dla nich. I Noe tak uczynił, wypełnił wszystko tak, jak mu Bóg polecił.